Siemaneczko wszystkim. Witam Was w kolejnym odcinku zbieracza, rozbieracza Jacka Recyklera. Od czego zaczynamy dzionek? Ano od kontroli. Pod folijką, czy nic złego się nie stało po wczorajszej burzy, ale wszystko jest ok, nic nie porwało, nic nie połamało. Jak widzicie, dżungla. Tu trochę dżungla się zrobiła. Ogórki. To zwykłe gruntowe są, nie chciały rosnąć u nas na polu. To tu poszło sześć sadzonek, ale strasznie mocno się rozrosły. Zostawiam. Ten kawałeczek zostaje luz pas. Niech się dzieje. Wola Boża, zobaczymy, co z tego będzie. Ogórków sypię. Co drugi dzień. Takie dobre pół wiaderka. Widać. Rosną. No to ogórki jak ogórki, nie? Ale fajnie to wygląda. Taki busz. Te wszystkie pomidorki, które tutaj są, w zasadzie były, to wszystko są samosiewki z kompostu. Wyrosły. Zostawiłem je. Zobaczymy, co z tego będzie. W drugiej części też są pomidory z kompostu. Pomidory z kompostu. Nasionka po prostu się wysiały. Tutaj co jakiś czas, co jakiś czas też wyrasta jakiś nowy. Widzicie, cały czas mam dostawę świeżych flanc. Także niech sobie rosną. Zobaczymy, co z tego będzie. Te wiadomo, o te dbamy. Wilki urywamy i tak dalej. i tak dalej. Na dwóch czy na trzech krzakach zobaczcie, co mi się zrobiło. Wierzchoł-, wierzchołkowata zgnilizna, czy jak to się tam zwie, ale to nie przeszkadza, od tego się inne pomidory nie zarażą. Mówię, na dwóch. Raz, raz, dwa. Na dwóch. Na trzech krzakach to się zrobiło. Nie wiem, może coś im w ziemi nie pasiło. Nieważne, reszta rośnie pięknie. Widzicie, wszędzie nowe flance. Zobaczymy, czy uda się do zimy ich dohodować, aby nie, aby nie było szybko mrozu. Tam też wyrastają następne. Niech rosną. Pomidorów jest masa, naprawdę masa. Ale pokażę Wam te, z których jestem najbardziej zadowolony. Też samosiewki. Te wszystkie są samosiewki. Tak jak tamte małe wyrastają. Najbardziej to chyba z tych sherry. Też wyrosło samo, nie było sadzone. Gdzieś tam z kompostu jakaś pestka trafiła i rosną pięknie. Zobaczcie, W tym miejscu jest dwa metry. Dwumetrowe krzaki już są. Też nie będę obrywał żadnych pędów tutaj. Niech się dzieje wola Boża. Zobaczymy, co z tego będzie. Dzisiaj też będzie taki odcinek troszkę rwany. Troszkę folii, troszkę złomu. Zobaczymy. Teraz idę zważyć sobie wczorajsze odpalone sreberko. Już mi się nie chciało. Po prostu. Nie chciało mi się wczoraj już. Chodź ta ze mną, zobaczymy, ile tego było. No i tak jak mówiłem, tak robię. Zważymy sobie wczorajszy urobek. Mówię, nie ma tego za wiele. To jest z tego stycznika, z wózka widłowego. Tam miałem jeden stycznik I D trzy, jak dobrze pamiętam. I jakieś tam drobnostki z przełącznika, o, coś tam wyskoczyło jeszcze. Także tutaj za wiele nie liczę. Oczywiście wszystko zasili mój piękny słoiczek. Tutaj mam nieco ponad pół kilograma, niestety dopiero. Niestety albo niestety, to wszystko jest przy okazji, wiecie, ze złomowiska. A jeśli tu jest pół kilograma, czyli teoretycznie, teoretycznie, naprawdę mówiąc, zapłaciłem za to złoty pięćdziesiąt, za pół kilograma srebra. Także myślę, że warto, warto takie coś zabierać. Mam też tu w słoiczku styki, tak zwane na miedzi. Będę próbował jeszcze, jeszcze z nich odpalić sreberko, bo jest to wykonalne. Tylko trzeba strasznie uważać, bo jest cienkie i to się szybko przetapia. Ale dam radę coś z tego jeszcze wydziubać. Ale przejdźmy sobie do zważenia wczorajszego urobku. Stawiam na jakieś dwadzieścia gram. Może nawet nie. Zaraz sobie włączymy. Starujemy pusty kubeczek. No co ty, Jacek? Nie chce się starować. Mamy zero. I zobaczymy, cóż za urobek. No, dwadzieścia cztery gramy. To bardzo fajnie. dwadzieścia cztery gramy zasilają ten słoiczek. A co ja dalej będę robił? Nie wiem, jeśli coś będę robił, to już tego wam nie będę pokazywał. Jakieś drobnostki sobie tam rozbieram cały czas. Tak sobie dłubię. No i dobra, nie będę tu za wiele przedłużał. Trzymajcie się. Do następnego, hej. Miłej niedzieli życzę wszystkim.